Mówiliśmy o różnicach, które istniały w pierwszym kościele jerozolimskim. I te różnice były, z tego co zrozumiałem, zbudowane na gruncie narodowościowym. Czy mógłby pastor powiedzieć, co jest takim obecnym problemem, który może tworzyć kryzys dla naszego kościoła?
Oj, to <laughs> powiedziałbym chyba trudne i szerokie pytanie. Ten problem, on się brał z tego, że ci zhelenizowani Żydzi, oni byli bardzo mocno pod wpływem swojej kultury. I myślę, że to jest problem, który dzisiaj jest wyzwaniem dla współczesnego chrześcijaństwa. To znaczy, chyba nigdy nie było tak, że wpływ kultury był tak ogromny. To znaczy, przypomina mi trochę zjawisko tej tak zwanej gotowanej żaby, czyli wkładamy żabę do zimnej wody i stopniowo ją podgrzewamy i ona wtedy nie wyskoczy, ponieważ będzie się dostosowywała do jakiejś temperatury, ale w pewnym momencie się ugotuje. I chodzi mi o to, że wpływ świeckiej kultury, jakieś wartości, które w kulturze istnieją, one mają na nas wpływ i czy chcemy tego, czy nie, czy zauważamy to, czy nie, one mają wpływ. Natomiast receptą na to myślę, że jest to, co bardzo staramy się robić w naszym zborze. To znaczy nawet nazwa naszego zboru, exe, pochodzi od greckiego słowa egzegeza, czyli jakby chcemy wracać do Biblii i stamtąd wyciągać wnioski na temat tego, jaki jest Bóg, czym jest Ewangelia, kim jesteśmy jako uczniowie Jezusa. I w momencie, kiedy z Biblii wyciągamy wnioski na temat tego, to myślę, że to jest jedyny sposób, żeby ochronić się przed złym wpływem kultury na nas. My powinniśmy być przesiąknięci prawdą Ewangelii. Prawdą Ewangelii, którą uosabia sam Jezus, który jest uosobieniem łaski i prawdy. I ta łaska i prawda powinna być czymś, co powinna być obecna w naszym życiu i ona nie jest ani prawicowa, ani lewicowa. To jest zupełnie inna droga, co wymaga oczywiście szerszego omówienia, no ale to w tym celu to zapraszam do odsłuchania kazania.
Dobrze, w takim razie bardzo dziękuję pastorowi i zapraszam was do odsłuchiwania naszych kazań. Możecie je znaleźć na YouTubie, właśnie wpisując Kościół EXE. I może do zobaczenia za tydzień.